Cześć, witam Cię dzisiaj w mojej kuchni. Ja nazywam się Agata. Jestem nauczycielem jogi i jestem też dietetykiem i chciałabym zaproponować Ci dzisiaj wspólną przekąskę, którą będzie koktajl. Przygotujemy go sobie razem. Koktajl będzie się składał z kilku dosłownie składników. Będzie w nim szpinak, będą w nim owoce, jabłka, banany, cytryny troszeczkę i będzie mleko roślinne. Ja akurat sobie dodam mleko migdałowe, trochę wody i nasion chia dla zdrowych kwasów tłuszczowych i odrobiny tłuszczu właśnie. Także zaczniemy sobie od wrzucenia szpinaku do blendera. Najlepiej użyć sobie blendera kielichowego, ja akurat takiego nie mam, dlatego użyję sobie tutaj tego sprzęciku. Wrzucamy szpinak, dużo szpinaku, będzie bardzo zielony i wlewamy nasze płyny. Najpierw fajnie jest zmiksować szpinak z płynami, dzięki temu będzie bardziej gładka konsystencja, taka kremowa naszego koktajlu, dlatego warto najpierw sobie w ten sposób zrobić. Zamykamy i miksujemy. Myślę, że zmiksowało się nam idealnie, nie może się obyć bez małych wypadków. Dobrze. I teraz musimy sobie obrać nasze owoce. Więc obieramy sobie szybciutko. Można by tak naprawdę, myślę, wrzucić je też w skórce, ze skórką, ale ja spróbuję obrać. To dzięki temu nasz koktajl będzie jeszcze bardziej gładki i taki kremowy, ale dla dobrego źródła błonnika, który jest zawarty właśnie w skórkach naszych owoców, warto byłoby nawet z tą skórką sobie wrzucić. Także możecie sobie też w ten sposób zrobić. Jeszcze wtedy jest mniej roboty, mniej obierania. Najlepiej wybrać takie jabłka, które są dosyć twarde i będą takie delikatnie kwaskowate, wyraźnie będą miały smak. Wtedy nasz koktajl będzie naprawdę taki orzeźwiający, pyszny. Jak widzicie, ja tutaj się nie za bardzo staram, kawałki wrzucam bardzo duże. Myślę, że mój blender na dzisiaj mi da radę. Także obieramy sobie jeszcze banana, wrzucamy troszeczkę soku z cytryny. Warto sobie porolować chwilkę cytrynę przed jej użyciem. Dzięki temu jesteśmy w stanie wydobyć trochę więcej soku. Ok? I tutaj najlepiej zrobić to przez palce, żeby nam pestka nie wpadła do środka. I ta ilość soku z cytryny naprawdę tutaj jest dowolna. Ja wcisnę tak około połowę cytryny. Myślę, że można by było wrzucić trochę więcej. Zobaczymy zresztą, najważniejszy jest przecież test smaku. Dobra, i teraz jeszcze sobie dorzucimy dwie łyżeczki tutaj nasion chia, żeby było dużo zdrowego. Ok, zamykamy i uwaga, miksujemy. Zobaczmy. Myślę, że będzie super. Pozwolę sobie najpierw to zdjąć. Odłożymy do zlewu, do późniejszego umycia. Przelewamy nasz koktajl.
Cudownie. Dużo zielonego. Nawet jeszcze mi sporo zostało, także myślę, że można by się nawet z kimś podzielić. No i co? Test smaku. Próbujemy. Przepyszne, naprawdę bardzo Wam polecam. Dużo zdrowia, łatwe do wypicia tak naprawdę posiłek, który można wszędzie ze sobą zabrać, jeżeli nawet właśnie Twoja praca wymaga od Ciebie tego, żeby zabierać ze sobą posiłki. Myślę, że koktajle są idealne do tego. Polecam.